Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam Was na Fashion Tag. Wybrałam taki tag, ponieważ wiecie, że taki tag, <laughs> ponieważ wiecie, że ja kocham modę i e, po drugie tagów nie nagrywałam już z rok, jak nie więcej. Muszę do tego wrócić, bo naprawdę jest mnóstwo fantastycznych tagów na YouTubie, których, yy, które oglądałam, ale nigdy nie nagrałam i myślę, że mm, muszę nadrobić zaległości. Dajcie znać, jakie byście chciały jeszcze zobaczyć w moim wykonaniu. A dzisiaj zapraszam Was na typowo modowy filmik. Dobra, no to zacznijmy od pierwszego pytania. Jak byś opisała swój styl? Ja już chyba odpowiadałam na to pytanie ostatnio w Q and A, ale jeszcze powtórzę dla osób, które specjalnie przyszły obejrzeć ten tag typowo modowy. Mój styl jest to styl luźny, um, określony jako um, taki swobodny, y, nieukierunkowany na osobę elegancką, wiecie, sztywną, w garsonce. Jest to styl półmłodzieżowy, półkobiecy, czyli mieszam styl sportowy z eleganckim i nie lubię mm, właśnie tak jak mówię, wchodzić stricte takie schematy, że na przykład jestem elegancka, jestem sportowa, jestem, nie wiem, boho, wiecie o co chodzi. Lubię to wszystko mieszać w taki fajny sposób. Dlatego też bardzo lubię różnego rodzaju narzutki, tak, narzutki to jest <laughs> słowo klucz tutaj. Lubię ramoneski, lubię kolorowe ubrania również, ale też stonowane, proste, czarno-białe. I e, takim znakiem rozpoznawczym Alicji Czarodziejki są kolorowe torebki, które rozweselają właśnie stylizację, ale też klasyczne w zależności od tego, co na sobie mam, bo jeżeli mam wzorzyste ubrania, no to też nie dodaję już więcej jakichś, wiecie, torebek um, krzykliwych, żeby to wszystko ze sobą współgrało. Czyli jednym słowem, Alicja Czarodziejka ma styl niewymuszony, prosty, e, mieszany e, i również nie kieruję się ślepo modą, e, ale lubię trendy też wprowadzać do swojej szafy, bo jak wiecie, jestem po prostu freakiem modowym. Następne pytanie to jakie są moje niezbędniki w szafie? Ja już na ten temat nagrałam film, jeżeli chodzi o sezon lato, bo nagrałam taki film jak, jak sobie przypomnę, A B C Lata, który cieszył się ogromną popularnością. Bardzo się cieszę, że Wam się spodobał, także podlinkuję Wam na dole, ale muszę Wam pokazać kilka perełek, które ostatnio zakupiłam i to muszę jeszcze, gdybym wtedy nagrywała, to jeszcze bym je dołożyła i muszę Wam pokazać kolorowe espadryle. To są, słuchajcie, espadryle z Top Secret, kupione za totalne grosze. Tutaj macie, zobaczcie, podeszwę taką trawiastą i motyw ten trawy, taki bardzo teraz modny. Także must have na lato tego roku to dla mnie dodatki trawiaste, to dla mnie dodatki kolorowe, czyli podstawa, na przykład białe ubranie, ale dodatek kolorowy, wiecie o co chodzi. Lubię rozweselać stylizację na lato bardzo takimi printami, ale w mojej szafie także nie może zabraknąć koronki. I tutaj mam nowość, którą już chciałam wtedy Wam pokazać, ale nie przyszła i z AliExpress była zamówiona na moje imieniny. Facet mi zamówił i jestem po prostu przeszczęśliwa, bo jest piękna. Takie same widziałam w Calzedonii za ponad dwieście złotych, z dwieście pięćdziesiąt parę kosztowały, także naprawdę ogromna suma, a tutaj mam piękną, przepiękną, mam nadzieję, że to będziecie widzieć, że to jest koronka. Tak, przepiękna, długa koronka na strój kąpielowy, ale też nie tylko na co dzień. I na końcu ma takie frędzle, zobaczcie. No rewelacja, jest tak cudowna to rzecz, zwiewna, prześliczna i dla mnie w szafie co roku na okres letni właśnie musi być jakaś koronka. Serdecznie Wam polecam ten motyw. Tak się w sobie zastanawiam, ponieważ tutaj było to pytanie niezbędniki w szafie na cały rok, ale ja tak jak mówię, pokazuję Wam rzeczy letnie, bo mamy taki okres. Myślę, że o to się nie obrazicie, ale na pewno filmy na inne sezony się pojawią modowe, więc spokojnie też znajdziecie na to wszystko odpowiedź. A teraz chcę Wam pokazać rzecz, którą źle chyba tu założyłam. O, już wiem jak. Tak. Chwilę. O, jest to sukienka taka maxi, piękna. Także kolejny punkt, maxi sukienka, przynajmniej jedna w szafie na okres letni, kiedy na przykład do pracy nie, nie wypada nam zakładać krótkich spodenek, a chcemy wyglądać pięknie, to wtedy taka hiszpanka. Przepiękny wzór, długa, printy, letnia, dekolt pokazany, mega seksowny, ale u nas w kulturze nieuznawany za wulgarny. I przy samej ziemi ma ona takie rozcięcia po bokach, więc troszkę tej nogi widać, ale jest to subtelne, prześliczna w Top Secret teraz jest ona dostępna i, i w ogóle w Top Secret teraz były takie promocje minus czterdzieści na drugą rzecz, więc udało mi się ją dorwać troszkę taniej. Kolejny punkt to najdroższa rzecz w Twojej szafie. Tak, ja słuchajcie, wychodzę z założenia, że szkoda mi byłoby pieniędzy, żeby kupować ubrania takie stricte na co dzień od projektantów. I absolutnie nie ciągnie mnie do tego i wątpię, czy, czy kiedykolwiek, nawet jeżeli będę mieć nie wiadomo jakie sumy na koncie, będę kupować. Po prostu tak mam. Chociaż nigdy nie mów nigdy i lepiej nie mówić na YouTubie nigdy, bo czasem się okazuje, że jesteśmy w błędzie, nasze przemyślenia na daną chwilę, ale powiedzmy, że na tą chwilę właśnie takie myślenie mam. Ale jeżeli chodzi o, na przykład o dodatki, zegarki, torebki, to uważam, że warto mieć lepszą, jedną przynajmniej, która tą stylizację, tak wiecie, podwyższy o milion dolarów. I moją najdroższą rzeczą, jaką mam w szafie, jest torebka z Korsa. Nie jest, jak widzicie, to nic jakiegoś wyszukanego, bo to nie jest żadna Chanel, żadna Dior, żadna Louis Vuitton. Także no, jest to y, półka cenowa dostępna, myślę, dla każdego, jeżeli się odłoży nawet pieniążki. Y, bardzo lubię tą torebkę, jest idealna na jesień, ale na lato też się sprawdzi, na przykład do takich białych tutaj sukienek, czy, ym, czy właśnie czarnych. Bardzo fajnie współgra takie bordo z szarym, także piękna rzecz, nie, w ogóle się nie niszczy, jest naprawdę warta swojej ceny i e, myślę, że jedną taką porządną torebkę warto w szafie mieć. Ok, kolejne pytanie. Najbardziej pożądany element, jaki chciałabyś mieć w szafie? E, no to słuchajcie, z racji tego, że ja jestem toreboholiczką, to podejrzewam, że byłaby to torebka. I jeżeli już miałabym wybrać ze spektrum wszystkich możliwych marek od projektantów, to na pewno byłaby to torebka Chanel, ale nie te takie ich, wiecie, retro torebki, takie panciowate, kolokwialnie mówiąc, tylko e, takie bardziej lifestyle'owe, e, takie troszeczkę e, nowoczesne, które pasują zarówno do sportowych stylizacji, jak i do eleganckich. E, czyli taki na przykład Chanel Boy, coś w tym stylu. Podobają mi się te torebki, ale zdaję sobie sprawę, że są one po prostu za chore ceny i w chwili obecnej na pewno nie kupiłabym sobie żadnej Chanelki. Po prostu szkoda mi było pieniędzy, mam inne w tym momencie priorytety, ale może kiedyś, jak wiecie, będę bizneswoman na starość, żartuję sobie, to może sobie taką kupię albo sprezentuję sobie, wiecie, na stare lata zobaczymy, jak się moje życie potoczy, ale Chanelkę chciałabym mieć. I e, bardzo podobają mi się również bransoletki Tiffany'ego, są po prostu przepiękne. E, I jeżeli kiedykolwiek będę mieć możliwość wejścia do butiku, to na pewno ją sobie zakupię, to już jest pewne. Także Tiffany i taka Chanelka to dajcie, ja biorę. Następne pytanie to ulubiony projektant. Ja, słuchajcie, nie mam takiej y, szajby, że mm, z zapartym tchem oglądam wybiegi e, modowe i wiecie, y, tam mówię, o Jezu, tu taki projektant, tu zień, nowa kolekcja, muszę mieć bluzeczkę, nie. I też jakoś szczególnie nie podziwiam tych rzeczy, natomiast doceniam pracę i bardzo na przykład podobają mi się prace Sabriny Pilewicz, yy, która robi przepiękne torebki i, i dla mnie to jest mistrzostwo świata. Yy, Sama też mam taką torebkę w swojej kolekcji, poczekajcie, pokażę Wam ją. Zobaczcie, to jest moje cudo Alba. Uważam, że one są przepięknie wykonane, starannie, solidnie, no naprawdę no prześliczne torebeczki i myślę, że to jest moja pierwsza, ale nie ostatnia. Są dobre cenowo i przypominają takie naprawdę bardzo, bardzo ekskluzywne z wysokiej półki. Mm, Powiem Wam, że jakby tutaj dorobić znaczek Chanel, to pewnie nawet mogłaby stać razem z nimi na półce. Jest naprawdę prześliczna i polecam Wam ten model, a jeżeli będę mieć inne, to również inne Wam zrecenzuję tutaj na kanale. I kolejna projektantka to Przetakiewicz. Yy, kobieta świetna i właśnie marka Lamania. Yy, podobają mi się najbardziej sukienki, po prostu śliczne są. Cenowo wiadomo, nie kupię sobie takiej sukienki, chyba że na jakąś super okazję, nie wiem, ślub brata czy coś może. Natomiast w tym momencie absolutnie nie, ale podoba mi się styl, klasa, właśnie kolekcje Lamani, także tutaj z miłą chęcią zawsze oglądam stronę i podziwiam kunszt projektanta. Kolejne pytanie to ile pieniędzy wydajesz na ubrania? Uśmiecham się, ponieważ powiem Wam szczerze, że nie robię sobie mm, takich blingów, strat i zysków. Y, może jest to złe. Y, natomiast nie mam pojęcia, ile miesięcznie wydaję na ubrania. To raz, a dwa, nie wiem, czy chciałabym mówić tutaj na YouTubie, bo po pierwsze dla kogoś, dla jednego tysiąc złotych to jest dużo, dla drugiego pięćset złotych to jest dużo, a dla trzeciego dwieście złotych albo sto to już jest dużo i ktoś mówi, odbiło Ci sto złotych na miesiąc na ubrania, ja raz na pół roku kupuję i to mi starcza. Też ciężko jest powiedzieć e, takim osobom, które nagrywają tak jak ja, e, o finansach, bo wiecie, że my mm, wydajemy też więcej pieniędzy na ubrania z racji tego, że prowadzę taki kanał, to nie mogę raz na pół roku Wam pokazać bluzki, bo to totalnie nie miałoby sensu. A jeszcze dodatkowo jestem freakiem modowym, więc tych ubrań też kupuję więcej, więc może nie będę podawać sumy. Czasami jest to więcej, kiedy na przykład kupuję taką torebkę jak Sabrina Pilewicz, że wiadomo, że to już tysiąc złotych kosztuje, no i wtedy dany miesiąc już jest wyczerpany budżet, wiadomo, ale czasami kupuję kilka ubrań, czasami nic, bo czasami z kilku miesięcy Wam pokazuję, także pomijmy to pytanie, no wydaję troszkę z racji kanału. Kolejne pytanie to ulubiony sklep, gdzie robię zakupy. Nie będzie to odkrywcze, jeżeli ktoś ogląda mój kanał. Pierwszy właśnie sklep to Promot. Promot rządzi, Promot najlepszy, pro, <laughs> Promot to moje hasło życiowe, uwielbiam. Następnie Zara też lubię, chociaż jakościowo te ubrania niekiedy pozostawiają wiele do życzenia, ale lubię Zarę. Dalej Top Secret z polskich marek. Uwielbiam i naprawdę zajrzyjcie, bo czasami nie zdajecie sobie sprawy, jakie tam perełki są i są świetne również promocje. Następnie z takich sklepów internetowych to, tak jak mówiłam wcześniej, By Design, yy, również American Outlet, lubię zamawiać tam ubrania, ponieważ wiem, yy, że są oryginalne i też tańsze o wiele. Oraz y, ostatnio zakochałam się na nowo w tym sklepie Seven Heaven internetowy. To też wszystko Wam podlinkuję na dole.
I coś jeszcze? Myślę, że tyle. To są takie naprawdę moje ulubione. Ulubione perfumy to jest też dobre pytanie, ponieważ Alicja Czarodziejka ma jedne. Jedne perfumy, słuchajcie. Ja jestem takim człowiekiem, który jeżeli chodzi o kosmetyki, to muszę zużyć do końca i kupić kolejne. Także tak samo jest też z perfumami. I tutaj perfumy Chloe. No są w tym momencie moje ulubione, naprawdę są przepiękne. Cudowny zapach, prześliczne opakowanie. To jest ta wersja taka bardzo delikatna na lato, właśnie nie jest taka ciężka, bo są różne wersje, ja Wam podlinkuję na dole, bo nie pamiętam szczerze mówiąc, jak ona się nazywa. Yy, I prześlicznie wygląda na toaletce, taka klasa sama w sobie i bardzo delikatny, subtelny, kobiecy zapach. Serdecznie polecam i nie magazynujcie perfum, bo one wietrzeją i to nie ma sensu. Okej, teraz tak, ulubiona fryzura. Jeżeli chodzi o moją ulubioną fryzurę, to słuchajcie, jest to fryzura, <laughs> którą mam w chwili obecnej na sobie, chciałam powiedzieć. Tak jak mam ścięte włosy. Nigdy, moim zdaniem, nigdy w życiu nie wyglądałam lepiej niż teraz. Nie, że się zachwalam, o super, kłaniajcie się, tylko chodzi o to, że po prostu jest ona dla mnie korzystna i moje cienkie witki w długich fryzurach wyglądają źle i myślę, że w takiej długości ja wyglądam najlepiej, bo jestem w stanie je dobrze ułożyć, one się fajnie układają, te włosy. Ten kolor myślę też jest dobry, cięcie, znaczy no... Moim zdaniem, dajcie znać, ale wydaje mi się, że w takich ogólnie krótkich fryzurkach wygląda się dziewczęco. Ja też mam teraz fazę, że chcę się odmłodzić, a nie postarzyć, także myślę, że przed trzydziestką z taką fryzurką, z takim cięciem, na taki rodzaj lichych włosów, to jest to opcja dobra. Kolejne pytanie, już dziesiąte. Jaki jest Twój outfit, jak nie wiesz, co na siebie założyć? Yy, tak. Zawsze jest to to samo, słuchajcie. To jest kamizelka. To są wszystkie możliwe narzutki kamizelki. Kiedy wiem, że chcę dobrze wyglądać, ale totalnie nie wiem, co założyć, bo też takie dni bywają, ale najlepiej, wiecie, szykujcie sobie wieczorem ubrania, bo rano to jest w ogóle poplątanie z pomieszaniem. Także zawsze jest to kamizelka narzucona na coś, narzutka, coś, co doda warstwy mojej stylizacji. Także myślę, że to będzie właśnie to. Kolejne pytanko. Jeden trend w modzie, który chciałabyś, żeby został lub powrócił. Mm, Okej, wiem. Dla mnie, ja się w ogóle fascynuję latami osiemdziesiątymi, jeżeli chodzi o modę. Rewelacja i mogłyby te czasy zostać moim zdaniem już do końca. Chociaż dziewięćdziesiąte też są ciekawe, ale nie wszystkie, wiecie, te kiczowate, na przykład brokatowe spodnie to nie. Ale osiemdziesiąte to są moim zdaniem klasa sama w sobie. I tutaj z tych trendów z lat osiemdziesiątych to na pewno Fajnie by było, jakby zostały koronki. Koronki te a la Madonna, jak ona miała te koronkowe sukienki, takie wiecie, z falbanami, no, no mega. Także koronki. A druga rzecz to spodnie z wysokim stanem, jeansowe, bo moim zdaniem są mega kobiece i dodają wiele uroku i to jest rzecz, która nie zrobi nam krzywdy, a wręcz przeciwnie, niech zostaną jak najdługo, najdłużej w modzie. I dobrnęłyśmy do końca, dość szybko, chociaż wydaje mi się, że dużo dzisiaj gadałam. To jest tak, pokaż swoją najcenniejszą rzecz w szafie. Mam nadzieję, że dotrwałyście do końca, bo naprawdę warto. Słuchajcie, to jest sukienka, która jest dla mnie sentymentalna z tego względu, że kupiłam ją za totalne grosze, absolutnie totalne, w outlecie, w Mango, a jest tak piękna i nie ma, słuchajcie, osoby, która jeżeli ja ją zakładam na siebie, powiedziałaby tego dnia, że nie wyglądam ładnie. Naprawdę nawet osoby, które dużo ze mną nie rozmawiają, yy, jak ja zakładam tą sukienkę, to zawsze jest Boże, skąd ona jest, ale piękna, ale ładnie wyglądasz, ale zwiewna, ale kobieca. Prześliczna rzecz, migiełka pudrowy róż, ja też lubię ten kolor, yy, także to. Yy, następnie sukienka, której Wam teraz nie pokażę, ale pokażę Wam przebitki z nagrań. Yy, to jest sukienka z Promodu, też sukienka taka, w której wygląda się jak milion dolców. Yy, z kolekcji chyba z zeszłego roku, albo z dwóch lat, już nie pamiętam, ale chyba z zeszłego roku. I ukradła mi ją moja mama, bo po prostu oszalała na jej punkcie i też mówi, że zawsze dostaje mnóstwo komplementów, taka czerwona, klasyczna Lady in Red, więc super. I ostatnia rzecz to będzie dodatek i to jest zegarek, słuchajcie, z Corsa. Dlaczego go pokazuję? Ponieważ jest to pierwszy zegarek, który kupiłam za swoje własnoręcznie zarobione pieniążki, ciężko. Pamiętam, że naprawdę odkładałam, wtedy nie mogłam sobie po prostu tak wydać, wiecie, całej sumy, ale to też tani zegarek nie jest, ale tak bardzo go chciałam mieć i pamiętam, że robiłam wakacje na niego, wiecie, mm, odkładałam sobie, tak mi było żal, ale mówię, dobra, kupię yy, i naprawdę, powiem Wam, to jeszcze było tak na studiach. No jest to sentymentalny zegarek, ostatnio go nie noszę, muszę to zmienić. O, widzę, że nawet bateria jeszcze chodzi, szok. Także... Mm, no muszę go założyć, jest ładny, jest klasyczny, naprawdę na wiele lat starczy, ale mam do niego ogromny sentyment. Okej, słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o fashion tag. Ym, podobał mi się ten tag, powiem Wam, bo było tak fajnie modowo, mogłam sobie z Wami też pogadać. Dajcie znać oczywiście, jakie są Wasze odczucia, jakie tagi mogę jeszcze y, nagrać y, za niedługi czas i mam jeszcze jedną prośbę. Proszę Was, żebyście też zerknęli na mój Instagram, bo ciągle jest Was za mało moim zdaniem w stosunku do tego, ile osób tutaj subskrybuje YouTube'a, a ile Instagram, a naprawdę tam fajne zdjęcia wrzucam. I jeszcze trzecia rzecz, napiszcie mi proszę w komentarzach, jakie filmy oczekujecie ode mnie, znowu powtórzę, na sezon letni, bo ostatnio już Was pytałam, ale jeszcze raz, bo może Ktoś jeszcze dobrnął do końca tego filmiku, napiszcie chętnie, posłucham Waszych propozycji. Buziaczki, do następnych filmów. Pa, pa!